I teraz pytanie brzmi, kto z Państwa jest na tyle, jest na tyle odważny? A... E, dwór Neptuna, Neptur, Amfitryta. Amfitryto może na, za, za pomocą sekstantu określa, że minęliśmy już pewien kluczowy punkt, który dla marynarzy był ważny, a marynarze w ogóle generalnie byli bardzo przesądnymi. Kapitan chodził po pokładzie i gwizdał, żeby wzburzyć Neptuna, bo brak wiatru... Dariusz? Panie Dariuszu, to jest pański pierwszy na przykład elementów było opuszczenie trzykrotne z najwyższego. Jeżeli nie, żaden z państwa nie jest tu uczulony na laktozę, to naprawdę nasza... Dobrze. Dziękujemy panu. Do życia.
Wyrzekam się swojego dotychczasowego życia.
Dobrze.
Szczur lądowy, znany dotąd jako Agata.
W opiekę domenie Neptuna.
Oddaję ci dzisiaj w opiekę domenie Neptuna.
Zostajesz pasowany na wilka morskiego. Dzisiaj jesteś prawdziwym marynarzem. Nikt... Dobrze, dłuższej roty już panu nie będę wymyślał. To jeszcze X-y.